Witajcie kochani, w dzisiejszym filmie zabierzemy Was ze sobą do zamku tutaj u nas w Almuñécar i do Muzeum Archeologicznego. Aż wstyd, że dopiero teraz pokazałam Wam tyle przepięknych miejsc u nas w miasteczku i w okolicach, a jeszcze nie zabrałam Was do najważniejszego, jakim jest zamek arabski. Warto tam pójść, ponieważ zamek zachowany jest w bardzo dobrym stanie i roztaczają się z niego przepiękne widoki na morze i na Almuñécar. W ogóle Almuñécar ma bardzo bogatą historię. Pierwsze zapiski dotyczące naszego miasteczka możemy znaleźć już z tysiąc pięćsetnego roku przed Chrystusem. Almuñécar zamieszkiwało bardzo dużo cywilizacji, począwszy od Fenicjan, przez Rzymian, Arabowie. Zresztą Arabowie przez długi czas zamieszkiwali dużą część Półwyspu Iberyjskiego i mamy tutaj w Andaluzji bardzo dużo pozostałości po ich kulturze. Takim przykładem może być Meskita w Kordobie czy największa twierdza arabska Alhambra w Granadzie. W takim miasteczku jak nasze, położonych na wybrzeżu, możemy znaleźć niewielkie zamki. Zresztą już taki podobny zamek pokazywaliśmy Wam w Salobreñi, co prawda tylko z zewnątrz. Żeby dojść na zamek w Almuñécar, również trzeba podejść pod dość dużą górę, ale nie jest ona aż tak duża i męcząca jak w Salobreñi. Co więcej, można tutaj u nas podjechać też do zamku samochodem. Pokażemy Wam dokładnie, którędy można dojechać, w razie gdyby ktoś kiedyś przyjechał do Almuñécar i chciał zwiedzić zamek. No nic, kochani, my się zbieramy i zabieramy Was ze sobą.
Macie latarki?
Ten cuidado que lo tienes que coger, déjame.
Ja daję rączkę.
Venga.
Venga, Lucia, idź.
Hostia, esto no lo había visto yo.
Ale dziura.
Esto no es.
Idziemy teraz do muzeum.
Aquí estamos, Elena, aquí estamos.
Tutaj mamy makiety zamku, jak wyglądał on kiedyś.
Aquí estamos en el castillo, ¿eh?
¿Ves? Ve, mira qué grande el castillo entero.
En la iglesia,
Esta es toda la muñeca.
el peñón
Y aquí y los árboles.
y los árboles.
Y esto ya... ¿Ves?
Mira qué grande, mira qué grande.
Tutaj mamy kule armatnie, zobaczcie.
Ahí va.
A tutaj była masmorra, czyli więzienie. Zobaczcie, jakie tutaj są dziury, gdzie zamykali też więźniów. Zobaczcie, tutaj mamy stare nekrologii, ponieważ dawniej zamek też był cmentarzem tutaj dla naszego miasteczka przez jakiś czas.
Mira, esto antes era un cementerio.
Tutaj znajdował się meczet arabski, ale kiedy przybyli tutaj w piętnastym wieku chrześcijanie, to go oczywiście zniszczyli.
No, qué chulo, ¿eh?
Zobaczcie, jakie tam są przepiękne widoki.
Mira hasta dónde llega, tú.
Fajnie, Lucia? Elena jak strzela?
No, está.
Ok, teraz idziemy do Muzeum Archeologicznego, które nazywa się La Cueva de Siete Palacios, gdzie pracowałam, zanim urodziłam Elenę. Zaraz zobaczcie, jak tam też jest fajnie. I to samo wejście, co kupujemy do zamku, też nam służy do, do tego Muzeum Archeologicznego. Tutaj patrzymy zawsze na strzałki Museo Cueva Siete Palacios. Tutaj dziewczyny w bok jest napisane. Dobra, musimy poczekać, bo jest kolejka. Tutaj ten, to miejsce, w którym znajduje się teraz muzeum, służyło wcześniej jako spiżarnia i jako przechowywanie ogólnie narzędzi.
Vaya una.
Niektórzy trzymali też tutaj konie, znaczy tam są na górze domy nad tym. Najważniejszym obiektem w muzeum jest amfora faraona Apofisa pierwszego z siedemnastego wieku przed naszą erą, na której widnieje najstarszy spisany tekst na Półwyspie Iberyjskim. Nazywa się Siete Palacios, bo mamy tutaj nawę główną i siedem naw bocznych. Nie dotykamy Lenuszka. Zobaczcie, to jest bardzo duża wilgotność powietrza. Muszę mieć cały czas maszyny włączone, żeby, to, żeby tutaj to wszystko było w dobrych warunkach.
La cara son piedras. Puente de Noé, esto es lo del instituto lo encontramos.
Mm.
Ponte de no. Qué chulo, mira, está, está tan...
Puente de Noé.
No i tutaj jest słynna waza Apofisa pierwszego. Zobaczcie, jak dobrze jest zachowana. I tutaj mamy ten najstarszy tekst spisany na Półwyspie Iberyjskim.
Jej.
Tutaj mamy część oryginalnego posągu Minerwy, bogini. W końcu place zabaw zostały otwarte i przyszliśmy na chwilę z dziewczynkami. Jeszcze przy okazji pokażemy Wam kawałek przepięknego rzymskiego akweduktu z pierwszego wieku. Zobaczcie, jaki piękny. Tutaj w ogóle odbywają się przedstawienia teatralne latem. Kochani, już jesteśmy w domu, tylko przychodzimy, żeby się z Wami pożegnać. Bardzo dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami. Jeżeli film Wam się podobał, poprosimy o łapkę do góry i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Pa!